Siemano, w piątym odcinku y, Minecrafta w Kanciastych Gwiazdach. Ym, w tym odcinku nie będzie nic o jaskiniach, opowiadaniach i żadnych duperelach. Dzisiaj jedziemy na ostro. <laughs> Nie, dobra, nic. Ym, spoko. Co to jest? Moja... O. Wgrałem sobie mob kreatura. O, widzicie, żółwik się chowa. O, mogę go połaskotać. Skrzynka. No. No tak robi. I dzisiaj zrobimy wieżę. Wieżę zrobimy dzisiaj. Hmm. I zrobiłem sobie też moda, który robi tak. O, patrzcie. Czekajcie. Widzicie? No. I dzisiaj, o, tutaj już planu-, planowałem. Czekajcie. Pyk, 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 pyk. Dobra, tyle starczy. Ała, starczy. Pyk, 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 pyk. Dobra, tyle chyba. Dylu, dylu, na badylu, ała, dylu. O, mniam, mniam. Ała, amo, amo. Musimy od nowa zrobić. Czekajcie, ile już nagrywam? Dwie minuty dopiero, spoko. Mm. Raz, dwa. Ej, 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 ej. Raz, no w dupę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No spoko, już się zgubiłem. Tandetne coś. Czekajcie, zjem sobie. Am, am. Mm, pyk. Puzia. No, śpi. Dobra. Mhm.
Gramy na poziomie Peaceful, ponieważ buduję. Jak sami widzicie, zabiłem się. Piętnasty poziom i się zabiłem. Miałem tylko pół serduszka. I zapomniałem. Tragiczna historia. <laughs> Boże, jakie to tragiczne. Um, ała. <laughs> Idziemy się przespać. Okej. Tu będzie wejście. Tak. Pyk, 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 pyk. O. <laughs> I sobie. <laughs> Okej. Więc zrobimy sobie... Nie, nie o to mi chodziło. Ale nie, w sumie nie. Teodor. I mam do was prośbę, moi kochani widzowie. Ała. Kto by mi zrobił intro dla mojej serii, byłbym bardzo, ale to bardzo wdzięczny. I nagrodą by było wystąpienie w moich filmikach. Um, w moich filmikach wystąpienie, um, polecenie na moim kanale i może kiedyś gift code. No, tak. No, what the fuck. Au. Troszeczkę mniejsza ta wieża mi wyszła. Chciałem troszeczkę większą, no ale już nie taka jest. Nie będę rozwalał, bo czasu zabraknie. No a w tym dniu, dzisiaj znaczy... Mm, Okej. No fuck, co to jest? Okej. Okay. Doszliśmy na samą górę. A na samej górze zrobię takie coś. Pyk. Pyk, pyk. I jedziemy z tym koksem. Tam, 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 tam.
Okej. Czekaj, ile nagrywam? dziewięć minut. Oj, muszę się pośpieszyć. Mm, dobra. Okej. Więc dzisiaj chyba znowu będzie nudno. Znaczy no, jak wierzę robię, to nie powinno być nudno. Tylko że mi się nie chce zbierać tego dziadostwa tutaj. Więc zrobię headshota. Ała, kurwa mać. Mm, trzy. Takie kurwa, trzy powinny być. Tu trzy, tu dwie. O co tu kaman, ludzie? Dobra, chuj z tym. Mm, pyk. Nie, to miało być to. Ale nie w sumie. Pyk. I pyk. Pyk, pyk. Whatever. No, i już mamy tak. Szklarnia, domek. Nie wiem co tutaj, chyba rozwalę. Y, taką mini farmę kaktusa. Widzicie, mało drzew tutaj jest. Muszę jeszcze tamte ściąć. Mało drewna już mamy. Mm, no. jedenaście minut, dobra. Zaraz kończę. No kur... Chciałoby się. Okej.
Tak, wiem, krzywe to jest, wiem. No i tutaj będzie takie... Czekajcie, ja wychodzę tędy. Więc tu... Dobra, kij z tym. Okej, no to ja będę kończył. Troszeczkę głupia mi ta wieża wyszła. Bo wszystko nierówno, jak... Nie powiem gdzie. Tak, możecie pisać, że dupy wieża. Też mi się nie podoba. O Boże, Boże, wszystko nierówno. Ja pierdolę. No okej. To tym pięknym widokiem na słońce kończymy ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze, łapki w górę, łapki w dół. Na razie.